Opowiemy wam historię o tym, który wciąż biegł.
Opowiemy o tym, którego wielcy tego świata nazwali wariatem, a najmniejsi okrzyknęli
Rycerzem!
Świetnie się składa,
bo nasza firma, wychodząc naprzeciw potrzebom napalonych na życie, rozentuzjazmowanych i kasiastych młodych ludzi,
przygotowała specjalnie
pakiet startowy Błędny Rycerz.
Rycerz! Niezły przesuw ma koleżka.
Rycerzem sam?
A gdzie twoja laska?
Słucham.
Chodzi nam o kobietę.
Lachona. Fizie.
Foczkę. Sprężynkę.
Dzidzie.
Naprawdę nieogarnięty koleś. Chodzi nam o damę twojego serca.
Są motylem, one są motorem, one archetypem, one pierwowzorem. One są motylem, one są motorem, one archetypem, one pierwowzorem.
Chcesz być rycerzem, to uwierz nam! Niczym są rycerze bez swoich dam. Dla nich to giną, dla nich łzy płyną, dla nich zabijają, dla nich powracają. Dla nich zawsze serca otwarte mają. Rycerz bez damy jest jak dom bez drzwi. Nie można walczyć dla samej idei.
Patrzył się na mnie. Kto? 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 Na kto, na kto, na kto? Janek Stajenny! Janek Stajenny? No nie! Nie mów! Kłamiesz! Na mnie się popatrzył!
Aj tam dziewczyny! Przecież on ma takiego zeza, że my to się nigdy nie dowiemy, na którą z nas popatrzył. Ale o mnie się.
Prawdę mówiąc, Aldonza nawet nie wiedziała, że jest Dulcyneą i damą serca znakomitego rycerza. Jak dawniej chodziła za krowami w pole, myśląc, że po staremu jest zwyczajną Aldonzą. Ale tym z kolei Don Kichot wcale się nie przejmował. I rojąc o damie serca, już widział w duchu, jak pokonani przezeń w bitwach mocarze biegną z pokłonem do Dulcynei umiłowanej, by oświadczać na przykład, co następuje.
O pani! Ja miejskiego dziwy karakuliambro! Przecież mówię, że karakuli...
Czy to pies, czy to człowiek, czy to pies, czy się śmiać, czy się bać, zapas nogi brać i brać. Może wygrał w totolotka, może krzyczała, może padł gdzieś z kołyski, może był za niski. Co to jest? Czy to jest? Czy to człowiek, czy to pies, czy się śmiać, czy się bać, zapas się to podoba i nam to pasuje. Każda odmienność
Zdradą zalatuje, minął czas idealistów, Don Kichocie. Dziś tacy jak ty lądują w błocie, kocie. Dziś tacy jak ty są po prostu passe. Dziś takim jak ty społeczeństwa mówią nie, nie, nie.
Gotuj, że zabieram ci czas.
Pies? Jaki pies? Nic nie rozumiem.
Nic nie mów. Pewnie to wszystko należy do ciebie. A ja stoję tu niepotrzebnie.
To znaczy, gęś mam. Ale pies? Pogrzebany? Tutaj?
Tak pięknie uczyniłeś drzewo to, tak pięknie śpiewa ptak i cudnie wieje wiatr, i wszystko na świecie, czy duże, czy małe, jest Boże mój doskonałe.
Puśćmy mu porządne lanie.
Mu porządne lanie. Fanaberie wywietrzeją mu z głowy.
Fanaberie wywietrzają mu z głowy.
Nie będzie wstydu naszej wiosce przynosił.
I do buntu ludzi namawiał.
Sama słyszałam, jak mówił, że każdy jest wolny.
Przeciwko obyczajom rycerskim występuje!
Porządek świata burzy! Ponoć panom każe pieniądze biednym dać.
Żebyś zapamiętał! A masz! A masz!
A już mam, już wiem. Mój panie gospodarzu, już, już nigdy nie będę.
Dość tego! Nie godzi się znęcać nad bezbronnym. Dosiądź konia i zmierz się ze mną, ty tchórzu.
Panie rycerzu, ten ladaco to mój pastuch niedbały, któremu co dzień ginie jedna owieczka. Kiedy zaś go karzę, łże nic poń, że czynię to, by nie płacić mu należności. A może chcesz iść u mego boku? Rzucę ci cały świat do stóp. Będziesz moim wiernym, ale będziesz miał lepiej niż nie jeden rycerz. Dam ci miasta, wsie, zastępy ludzkich dusz. Dam ci sławę prawdziwą.
Precz, szatanie!
To, co próbujesz dojrzeć, już dawno umarło, zgniło i spróchniało. Przejrzyj na oczy. Świat jest fałszywy, okrutny i pozbawiony wszelkich nadziei.
Od paru tysięcy lat kolejne odkrycia ludzkie, przebłyski geniuszu, wyniki rozmaitych badań podważają niezbite dotąd dowody Czym jest rzeczywistość? Coraz powszechniejsze staje się tedy przekonanie, że nasza wiedza o rzeczywistości to nie rzeczywistość sama, lecz jedynie jej niepełne, pełne luk i nieścisłości wyobrażenie.
Ola Boga, co się dzieje? On zwariował, on szaleje. On poskładał wszystkie zmysły i szatańskie ma pomysły. Walczy z wiatrakami, niby z olbrzymami, moc własnej mani mami, jak tsunami, jak krwawiąca ryba między rekinami, jak kulawa koza między dwóch stadami. Ola Boga, on zwariował, on szaleje, on poskładał wszystkie zmysły i szatańskie
Sancho tam przed nami.
Wiatraki.
Ach, to tylko pozór, Sancho.
A jaki?
Oczy cię mylą i wzrok twój szwankuje.
Kłopoty czuję.
Ruszajmy więc na nich. Taka przygoda się nie zdawa.
Tylko oszczędź, panie, młynarza.
Nas honor i etos rycerza, spryt i pełen brzuch, picie i wieczerza są chlebem codziennym naszym przeznaczeniem. Co będę robił, zostanę leniem. Ukrzyżować, ukrzyżować, zabić, pogrzebać, a ściany pobiałkować. Ukrzyżować, ukrzyżować, zabić, pogrzebać, a ściany pobiałkować. Ukrzyżować, ukrzyżować. Chociaż świat nam wmawia, że rodzi się opowieści są tysiące, że kariera i samochód, dobra praca i pieniądze, że to wszystko strata czasu i wygubmy więcej nic. Pamiętajmy o tym, który nie bał się śnić. Dosyć jęków i narzekań, weźmy w ręce życie. Upadałeś tyle razy, jeszcze będziesz na szczycie. My co głowy mamy pełne wiatru i przestrzeni. Wiatru i przestrzeni. My wędrowcy w dal pędzący Boga Ojca dzieci. I ziemi, my wędrowcy w dal pędzący. Świat podleje wierszach naszych, cała w błocie.
Zostawiamy wam historię o Don Kichocie.